Cześć, witajcie! Z tej strony mister Jackson, a dzisiaj w końcu gramy Five Nights at Freddy's. E, obiecałem, że będzie, jest, proszę bardzo. E, przepraszam od razu za trochę mało profesjonalne e, nagrywanie, e, ponieważ e, jakby nie było, nagrywam e, ekran telewizora telefonem. E, dlaczego? Bo troszeczkę mam problem z łącznością Wi-Fi, żeby przesłać ekran na komp. Tyle. E, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem, jeśli wam się spodoba. Lecimy. Dawno w to nie grałem. Muszę przyznać. Yy, a, zapomniałem o słuchawkach. Będą w następnym odcinku. <laughs> Dobra. E, więc. There it is. Okej. O, jak ja w to dawno nie grałem. Boże święty. Ah. Yeah.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Podczas gdy on mówi, wezmę sobie słuchawki.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Jest, rozładował mi się ten pad.
Uh, they're left
<laughs> Chwila, chwila.
kind of free roaming mode at night.
Przepraszam za problemy techniczne.
Uh, something about their servos locking up
Okej. Mamy.
Dobra.
They get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
O, mhm, tak, good night. Foxy już coś śpiewa. Bonnie już po mnie idzie. Eee, mamy już drugą. E, Phone Guy, no to to zawsze co Phone Guy powiedział swoje, także już, że tak powiem, zaczynamy zabawę. Okej. Dobra, nie będę zużywał baterii, bo to mi się nie opłaca. Eee, wiecie, troszeczkę y, musiałem się zmobilizować, jakoś to zrobić tak, żeby wam nagrać tego FNAFa, co nie jest łatwe, bo y, to, tą kamerkę, co tu widzicie, y, nagrywam y, na komputerze, a to na statywie telefonem, w sensie ekran jakby z gry, tak? A, także troszeczkę musiałem pokombinować, no ale jest na szczęście, także mówię, troszeczkę problem był, bo jakby to działa tak, że jeśli chcecie z Xboxa na kompa przesłać ekran, ee, obraz jakby z Xboxa, o, w ten sposób, e, to to jest jakby gra zdalna, to się nazywa, nie? Czyli trzeba mieć aplikację Xboxa na kompie. On tu jest. Okej.
No i... Jezu, te dźwięki. Masakra. E, nie, nie chciałem. Okej. E, I to działa tak, że trzeba mieć tą aplikację, później się łączy Wi-Fi i to jest właśnie ten problem. Znaczy można jakimiś tam innymi jeszcze łączami. To... Nie. O. <laughs> Tak, ja cię lubię bardzo, Bonnie. Łączami to połączyć, ale ja przez Wi-Fi to połączyłem, a że Wi-Fi mam dość słabe. To to wygląda tak, że ja już dawno gram w jakąś grę, a na komputerze jeszcze się pokazuje menu Xboxa. Taka jest właśnie łączność, także już mówię, dobra, jakoś wam to nagram w ten sposób właśnie, co teraz nagrywam, no i no. Wiem, jak się w tą grę gra, bo już w nią grałem i to dużo. Aczkolwiek fajnie do niej powrócić. Specjalnie w nią nie grałem, żeby to nagrać na YouTube'a. Jezus. <laughs> Te dźwięki, kurde. On se... Co? Co? Ja? Od kiedy Foxy się aktywuje w pierwszej nocy? What? On się zawsze aktywował w drugiej nocy, ty. No nie żartuj se. No pi... Od... To jest możliwe, żeby on się w pierwszej nocy ten? Nie wiedziałem o tym. Nie wiem dlaczego nie wiedziałem o tym. Może coś się zmieniło, chociaż wątpię. Gdzie on polazł? Tutaj, dobra, okej. Chica też przyszła. Ej, pierwsza noc, trzy animatroniki już są aktywne. Się za chwilę okaże, że Freddy będzie w drugiej już aktywny. W drugiej nocy w sensie. Aha, idą. Helna. Helna. Ej, oni cały czas idą, what the hell? Chica jest w kuchni. Już?
Okej, Bonnie siedzi... On siedział w schowku. Co? Przepraszam bardzo, ale co... <laughs> On siedział w schowku. Chica się czaska w kuchni dalej, także o to się nie muszę martwić. Dobra, przeszedłem praktycznie noc, można by powiedzieć. No, Chica się czaska w kuchni, ten stoi mi przy drzwiach, super. Ale mam na tyle procent, że nawet jakbym zamknął obydwa drzwi... Obydwa drzwi, tak się mówi? Nie wiem. To myślę, że i tak... Wygrałem tą noc? Dobra. Second night. Okej. Challenge accepted. Robimy od razu drugą noc. Dlaczego nie? Tylko sobie tu trochę was poprawię. Dobra. Robimy drugą noc. Zrobimy dwie noce w jednym odcinku. That's a good idea.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
What? Jak szybko? <laughs>
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Ja... Czemu on tak szybko? Halo.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Okej.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course.
Nie widzę.
Uh, I'm not implying that. Uh, also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Dwunasta.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Mhm. Jeśli mam być szczery, to w porównaniu do Pocos mniej da się zrozumieć Phone Guy'a. Teraz tak to zauważyłem, wiecie? Tak w sensie rozumiem, co on mówi. Aczkolwiek jest to troszeczkę cięższe do zrozumienia. Co może być problematyczne czasem.
Niestety gram popsutym padem, który niestety nie chce współpracować w większości przypadków, ponieważ jakby samo chodzi do przodu, do tyłu, także kamery też się pewnie czasami pozmieniają same. Nie dziwiłbym się. Dobra. Jak na razie mamy sytuację pod kontrolą. Muzyczkę Freddy tutaj nam zagrał przed chwilą. Nie wiem, czy słyszeliście, bo ja mówię, nie? No to także nie, nie musicie wszystkiego słyszeć. Aczkolwiek tak. Dobra, nie słyszę, żeby nikt szedł. O dziwo. Szybko nas Bonnie zaatakował, aczkolwiek no już, już go zablokowałem. Jest pierwsza. Okej, ktoś szedł. Pozwolę sobie sprawdzić. Okej, Bonnie jest pod drzwiami. Eee, dobra. sześćdziesiąt sześć procent na drugą A M to jest dobrze? A M, przepraszam. Właśnie. Nie, <laughs> to nie jest dobrze. Także we could have a little bit problem. Okej. Muszę jakoś światło poprawić, bo mnie tak widzicie, że jakbym jakieś filtry dodał. Czarno-białe. Nagrywam to o dziewiętnastej dwadzieścia trzy, także już jest troszeczkę ciemniej niż normalnie. Okej, Fox już śpiewa. Świetnie. Freddy też już gra muzyczkę. Siedzi skurczybyk. Patrzcie, siedzi i się nie ruszy, nie? Okej. Jest trzecia pięćdziesiąt trzy procent. Nie no, myślę, że dam radę. Jak nie będę kroków słyszał, to raczej, no nie wiem. Chica jest w kuchni. I też nie wszystko musicie słyszeć, bo dźwięk też... Jezus. Serio! Bo dźwięk też jest nagrywany z telefonu, także... Yeah, that's good. Będę miał w montażu trochę większy problem, bo będę musiał sobie zgrać dźwięk z telefonu z ruchami moich ust.
Okej. On się tak... Ja, czemu on, on jest w schowku i nagle się tak z kasztana pojawia u mnie przed nosem, no. A ta Chica coś, coś jej się nie spieszy chyba, wiecie? Ona tam je cały czas. Przepraszam za kamerę, ale troszeczkę mi ten statyw nie chce też czasami współpracować, wiecie, także czasami możecie na przykład pół jakiegoś napisu widzieć czy coś. Sorry, ale niestety to nie jest zależne ode mnie. Słyszę kroki. Chica przestała się czaskać, czyli tak, Chica po mnie idzie, Bonnie już pod drzwiami. Świetnie. Aha, Bonnie jest też w schowku. Co? Okej, Foxy się. Foxy się aktywował, ajajaj. Ja tak nie chcę za bardzo używać tej baterii, bo jest trzydzieści trzy procent, to nie jest dużo. <laughs> Nie żeby coś. Jest czwarta, kurde. Dobra. Mam wrażenie, że Chica za chwilę mi tu wlezie. Dzień dobry. Okej. Jest piąta dwadzieścia cztery procent. Powinienem to dać radę zrobić, ale nie muszę dać rady. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Kurde, kamera się trochę przekrzywiła, sorry, ale to, to, no, to mówię, nie jest zależne ode mnie. Niestety. Okej. Jeśli mnie słabo widzicie, no to, to chyba wiecie dlaczego, nie? Nie muszę się tłumaczyć. Mówię, to wygląda, jakbym jakiś filtr dodał czy coś. Ale mówię, jest trochę już późno. Okno mam w tamtą stronę, więc no w sumie stamtąd spada światło, nie no stąd to nie ma skąd w sumie. A lampę ze statywem używam do nagrywania ekranu, także Okej. Dobra, ja myślę, że to zrobiłem, tylko muszę jakoś ogarnąć sobie to, żebym aż tak nie marnował baterii, nie? Energii. To jakby to jest za, za mało, no. Ale okej, zrobiliśmy to. Jej! Dobra. E, nie, thank you. Okej. Eee, no, także zaczynamy serię. <laughs> No i co? Pierwsze dwie noce już żeśmy sobie przeszli. No nie było to jakieś mega ciężkie, aczkolwiek no tak jak mówię, muszę sobie troszeczkę jakiś patent na te baterie znaleźć. A może kamerę? Zrobię sobie taki eksperyment, wiecie? Jakbym kamerę dawał tu, wy mnie o wiele lepiej widzicie. Dobra, to <laughs> od kolejnego odcinka tak będzie kamera wyglądać. Więc dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, tak jak mówiłem, łapka w górę, komentarz pod filmem. Yy... Co ja będę mówił? No? Oczekujcie kolejnego odcinka z FNAFa, gdzie przejdziemy trzecią i może jak się uda czwartą noc, jeśli mnie nikt nie zjumpscaruje, no to wiadomo, że będzie fajnie. Dobrze, dzięki i na razie.